Kurczę, no debiut w Lotusie. Bardzo szybko minął ten sezon, był intensywny. Na początku sezonu zakładaliśmy przede wszystkim zdobądź jedno podium w generalce. To był taki cel minimum i chciałem walczyć w grupie aut napędzanych na jedną oś. W Kielcach udało się podium i tak naprawdę nie schodziliśmy z tego podium, jeśli nas nie trapiły jakieś techniczne problemy, więc tak to u nas wyglądało. I co, tutaj w Szczawnem wczoraj udało się wygrać 2WD, udało się wygrać 2B, drugie miejsce w generalce. Auto w błyskawicznym tempie, przede wszystkim odbudowane po pożarze, więc tutaj czapka z głowy dla Kubit Motorsport, który dostarczył mi samochód i no, chłopacy nie spali, tam było zaangażowane naprawdę masę, masę przyjaciół zespołu, znajomych. Wszystkie ręce na pokład, żeby auto zostało odbudowane. Mi się udało dowieść to, co miałem dowieść. Wiadomo, gdzieś tam chciałem zrobić atak na pierwsze miejsce w generalce, bo no może nie było w zasięgu, ale gdzieś widziałem, że była możliwość, żeby rzucić się po to. Niestety auto po odbudowie wymagało jeszcze kilku korekcji, więc z dwóch treningów, które przejechałem, żaden nie był przejechany na czysto. W pierwszym treningu urwał się dyfuzor, w drugim treningu też mieliśmy drobne problemy z autem, gdzieś po wypadku, może nie wypadku, ale po wybojach w Sopocie obluzowało się skrzydło z przodu i przednie body opadło mi na lewą przednią oponę, więc wiadomo, smuga dymu przy 200 na godzinę pojawiła się, ja znowu cały w nerwach, więc ten też trening no, nie zaliczam do udanych. I finalnie tak naprawdę wyjechałem na nowo wystrojonym, przygotowanym samochodem na pierwszy wyścigowy, więc tutaj no brakło trochę kilometrów. Aczkolwiek zrealizowałem to, co miałem zrealizować, dowiozłem punkty na szale zdobytych tytułów, więc to było najważniejsze. Dzień dzisiejszy padało od rana. Ja niestety nie dysponowałem oponami deszczowymi, które nadawałyby się do walki o to, co musiałbym dojechać, żeby zdobyć takie punkty, żeby jeszcze walczyć o pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej, więc podjęliśmy decyzję, że po odbudowie, gdzie auto jest jeszcze bez testów, no nie chcieliśmy jechać, to auto wymaga jeszcze gdzieś tam dopieszczenia. Więc co, no auto zostało pod namiotem, ja dopingowałem swój zespół i działaliśmy, żeby każdy u nas w zespole zdobył zamierzone cele. Mamy naprawdę wiele tytułów mistrzowskich, wiele tytułów wicemistrzowskich, każdy członek naszego zespołu zdobył jakiś tytuł w tym sezonie, więc skupiałem się na wsparciu moich kolegów z zespołu. Ja też dowiozłem, obliczyliśmy te punkty, które wystarczyły mi, żeby wszystko mieć, co sobie wymarzyłem. Dzisiaj auto zostało pod namiotem. Jeszcze po odbudowie musimy nad nim troszkę popracować, ale na przyszły sezon to auto jeszcze przyspieszy, więc naprawdę wyczekujcie zmian w samochodzie, bo będzie grubo, będzie przewozić jeszcze więcej po zakrętach, bo już jest pomysł, już są plany, już były pierwsze testy na innym wozie.
To nie jest ostatnie słowo z napędem na jedną oś, co te samochody potrafią, więc przyszły sezon naprawdę będzie gruby.